Wysypisko śmieci w Jaroszowie należy do grupy Veolia Usługi dla Środowiska, międzynarodowego holdingu działającego w sektorze zarządzania odpadami. Nowa inwestycja kosztowała 12 milionów złotych i pozwoli zakładowi w lepszym stopniu utylizować oraz przetwarzać gromadzone tam odpady komunalne.
Ekologiczne Centrum Utylizacji otwiera właśnie nową sortownię do odpadów komunalnych wraz z linią do produkcji paliwa alternatywnego, paliwa RDF. Linia ta będzie przetwarzała 110 tysięcy ton odpadów rocznie. Z tych odpadów, które tutaj będą sortowane, czyszczone, będzie produkowane paliwo, które później będzie trafiało głównie do cementowni, gdzie będzie spalane.
Jest to pierwsza inwestycja w zakładzie mająca na celu przetwarzanie odpadów. Planowane są kolejne.
Zaczęliśmy od składowania odpadów. Następnym elementem tego zakładu jest właśnie otwierana sortownia. Kolejną inwestycją będzie kompostownia, więc to będzie przetwarzanie kompleksowe odpadów komunalnych.
Otwarcie nowej linii wiąże się również z zwiększeniem zatrudnienia. Potrzebnych jest 19 nowych pracowników do kompleksowej i całodobowej obsługi instalacji.
Oczywiście każda nowa inwestycja to nowe miejsca pracy, ale też podatki, z której przecież gmina żyje. Bardzo się cieszymy, że firma poszerza swój profil działalności. Do tej pory tylko składowisko, dzisiaj nowoczesna linia sortownicza, przy której na początek znajdzie zatrudnienie niewielka grupa osób, ale już wiemy, że w planach tej firmy jest rozwój, to jest również startowanie w przetargach na odbiór odpadów komunalnych.
Sortownia pozwoli przerobić blisko 110 tysięcy ton odpadów rocznie, pochodzących nie tylko z okolic Strzegomia, ale również gospodarstw domowych całego Dolnego Śląska.